Rozmawiamy o długości napleta. A ty?
Ach, standardowe tematy.
Co?
Nie, nie, ja sobie przyniosłem obiadek, co nie, więc też po tej rundzie chyba będę lecieć, bo muszę coś zjeść.
<laughs>
No.
No dlatego rozchodniaczek.
Tak, o, tak.
Ach, tak czy siak. Yy, no i zapomniałem, co chciałem powiedzieć.
Aj, aj, aj.
No, trudno. Co na obiadek?
No, nieźle.
Oj, byczku. Nie, no takie, lepiej nie pytaj.
Lepiej nie pytaj. <laughs>
<laughs> Dobra, ej wy.
To nie są rzeczy dla śmie- śmiertelników.
Chodźcie, zrobimy, ej, chodźcie tu, ej, na polu jest, we
Czemu się ta muzyka
Na polu jest, no
czterech zrobimy, chodźcie.
nie zmienia?
chodźmy.
O nie! Nie to <laughs> chciałem zrobić!
We czterech chodźcie zrobimy, szybko na pole.
To jest traper, traper, traper.
Ej, chodź na pole, zro- pomóż nam.
Raper, okej.
Czemu powiadamiasz go, gdzie jesteśmy, zamiast nam pomóc?
Idę, idę.
No właśnie.
No bo mam takie zadanie z ośmioma hakami.
No dobra, ale nie teraz, kiedy robimy cztery gen w czterech.
Jezu.
Ale to powinniśmy najpierw pojedynczo zrobić, bo to będzie trudniej dla nas.
Dobra, daj spokój, kiedy robisz?
Potem.
Zazwyczaj nie robisz gena w trójkę i tak, więc git, właśnie dobrze. I dawajcie, lecimy na kolejny gen w polu.
Tutaj, tu, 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 nie w polu, tutaj, tu, tu będzie kolejny.
Tu w szopie.
W szopie.
Dobra, tutaj do Szopencja.
He's coming! Ale skąd?
Dobra, A B go przejmie.
No jasne, to samo.
O kurde!
Gdzie on jest?
<laughs> Ha, na ryju moim był.
Tutaj jest.
O, tutaj! <laughs> O, złapał się w to!
Patrz swoją pułapkę. Jest głupszy niż duży liść, okazuje się.
<laughs>
Dobra, ja mam kolejny gen na cztery osoby w polu.
O, jak on mnie tutaj zauważył? Skąd?
Pewnie nie będę miał teraz opaty dwa, znając życie. Ale oczywiście będę miał opaty, ale po co? Ale co z tego? A gdzie masz na cztery osoby? W polu?
W polu. No.
Goni mnie! Biegnę tu!
Tu gdzie właśnie biegnie Noirak.
O, cześć Bladii!
O, witam.
Hello?
<laughs> O!
Witajcie.
Chłopaki, uwaga, nadchodzi!
Dobra, ja go najwyżej przejmę. Nie, zgubiłeś go, luz.
Dobra, ja robię ten gen w szopie.
Cho- chodź, no i tu cię wyleczymy, byczku.
Okej.
No, chodź do nas.
No.
Idę.
A jaki był w ogóle, bo nie zwróciłem uwagi.
Dawajcie.
A, traper, dobra.
Ta, strater.
O, ma ruin na trzeci.
O, ma ruinkę.
Dobra, to zaraz ten. A na jakim jest poziomie? Skąd wiesz, na trzecim poziomie jest ruina?
Bo w zależności od tego, jak schodzi chyba, co nie?
Nie pomożesz nam dokończyć tego?
Moment, moment, trzeba znaleźć ruinkę.
Nie no dobra, ale pomóż nam, to skończymy tego gena, to się nie
No właśnie, bo w trójkę.
Dobra, do mnie idzie, do mnie idzie.
zregresuje. A dobra, no to luzik, dobra, to możesz szukać.
Dobra.
Niech ci będzie. Tym razem wygrałeś.
Niech będzie.
No, tym razem ci się udało.
Tutaj nie ma.
Ej, gdzie jesteś? W którą stronę pobiegłeś?
Mm, koło szopy jestem.
Chodź do tego dużego blokowiska, tam zrobimy. W sensie...
Nie no, chodź koło szopy, jest też gen. Na trzy osoby jest.
Ale to nie ma jakby, wiesz, znaczenia. Gdzie jest? Jestem koło szopy, gdzie ty jesteś?
Trzeba.
E, no, po drugiej stronie możliwe.
Jestem koło szopy i ciebie nie ma. O nie, przyszedł tu.
Z drugiej strony. Możliwe do tej szopy?
<laughs> Zniszczony kolejny hak.
Brawo, to teraz szukaj ruiny.
Noise.
Szukam, szukam.
Tacy jesteście pewni, że ruina będzie?
No tak, tak, musi być.
No jest ruina.
No niszczy nam geny. A ty robisz jakieś majki, czy nie?
Nie, ja się biegam z nim na razie.
Ja zaraz będę miał gena, no.
Ja mam połowę.
Będzie genicho.
No ale S gra.
Zobaczymy, no.
Dobra, ja się z nim biegam na razie.
Ona w ogóle kogoś goni?
Hej,
A, biega.
Tam mnie goni.
jeszcze nie wisiał, mówi S gra.
Ta, jeszcze właśnie.
<laughs>
Jeszcze nie
<laughs>
No, ja nie, nie, nie wisiałem, a jeszcze dwa
został.
Zrezygnował, odpuścił, odpuścił, odpuścił.
geny zostały.
Ostatecznie. Poszedł sobie, wiesz?
Poszedł do Majka.
No idzie chyba do mnie.
Czy do tego, kto skończył chyba.
Nie, ale...
Do mnie, do mnie idzie.
z- No nie, do mnie idzie. Oczywiście, że do mnie, do kogo innego. Miałem trzy czwarte gena jak coś.
Ale spoko, nie jest ogarnięty, nie jest ogarnięty.
Ale to idźcie, idźcie dokończyć ten mój gen.
Nie będziesz nam mówić, co mamy robić, A B.
O, fuck!
No bo ja mam trzy czwarte gena, no.
Dobra, czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale to cofnął się do was.
Narwa!
Ta, uciekaj.
Lecimy!
O nie, tu też jest pułapka.
O!
Ja
O!
Dobra, Noir, wyleczymy cię zaraz na polu.
pierdzielę.
Chodź, nie ruszę się.
Dobra.
Idzie do mnie. Nie zdążę.
Pomóż mi, Mike, wyleczyć tego.
No nie. No i dupa, oczywiście, że się nie wyrwę cztery razy. Jest to na palecie, ale no
Nice, dobra.
Dobra, idę, idę, idę do ciebie, A B.
No nie, no przecież powiedziałem S gra. <laughs>
O, i on to usłyszał, i on to usłyszał.
No i po co było zapeszać?
Czekaj, gdybyś go przyblokował, bym zniszczył hak!
No nie, no i po mnie przyszedł od razu.
Fuck.
Nie, za późno. Mi powiedziałeś. Ale zresztą i tak chyba bym nie dobiegł, więc idzie do ciebie.
Nie dotknął, no.
No to dawaj, Bladii po mnie.
Zły dotyk.
Idzie za Neurachtem.
Rób, Mike, tymczasem gena, co nie?
Robię, robię. Kończę tego gena, co mi zostawił.
Chodź.
Dobra, git. Teraz mnie wyleczysz.
Dobra, chodź tutaj, za paletę, ho. Dobra.
Dobra, lecz.
Gościu mnie zgubił. <laughs> Okej.
Nie, no jest nieogarnięty. O kurde, zapomniałem, chciałem się podrapać, a skillcheck wyskoczył. <laughs>
O nie, przybiegłem do kogoś, kto się robił.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, chyba nie zauważy nas. Dobra, spadaj, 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 spadaj! Kurde, A B! Ja pierdzielę!
No przecież spadam!
Jak mnie zablokowałeś? Spadaj stąd, A B, jak ja mam się z nim
Chodź.
Gdzie on jest?
biegać.
A tu jest.
Możesz stąd spadać, bo ja się z nim będę biegał?
Ejka.
Oj.
Nie no, ja chciałbym trochę z nim pobiegać, bo ja muszę
A teraz to
Nie, A B.
dziesięć palet rzucić na niego.
odbiegnijmy.
Bo ja muszę, ja chcę się z nim biegać, bo ja robię zadanie, żeby mnie gonił.
A ja mam zadanie, żeby dziesięć palet rzucić na niego.
Dobra, zostaw, zostaw.
Ja i tak nie mogę, bo mi się dopiero ładuje ten, wiesz?
Dobra, dostał.
Okej.
Idzie dalej do mnie, czy idzie do, do ciebie?
Nie, na mnie idzie.
No nie. Tylko jeden zrzuciłem. Dobra, chodźcie tutaj, gen jest obok.
O kurde, nie zauważyłem go. Dobra.
E, w małym jest gen jak coś.
No, no dobra.
I tam wyleczycie mnie, chodźcie, wyleczcie mnie.
Patrz, jak się rządzi, co? Chodźcie tu, wyleczycie mnie.
By tylko chciał leczyć, leczyć.
Tak jest, A B. A B się rządzi.
Jezu, problem macie.
O kurde, tu nigdzie palet nie ma, dobra, jest jakaś.
O, mam klucz.
Dobra, go robimy.
No, w trójeczkę szybko pójdzie.
Nie, nie mogę znaleźć tej... Po tej stronie mapy nie ma w ogóle ruinki.
Dziękuję za sto bicików, Majki, zaraz zobaczę, co tam napisałeś.
O i tak, Majki.
No i git.
O kurde, dobrze to.
Oj, no edzik.
Wiedziałem! Ja z...
Dobra, i tak byłem, i tak byłem ranny.
Dobra.
Szukajcie, szukajcie tego.
dziewięć dziewięć otwieram, ja idę szukać.
Ja szukam Noeda.
Szukajcie Noeda.
Po drugiej, po drugiej stronie mapy, po tej po prawej już nic nie będzie, tylko druga.
Tak?
I środek mapy. Tak, tylko druga i środek mapy. Ja pozdjąłem po prawej stronie już dwa.
No dobra. To idę szukać.
Dobra, mniej się mnie. To jest moje pierwsze wiszątko dopiero.
Może w shopie jest.
O fuck! O fuck!
Czemu otworzyłeś?
Otworzyłeś?
Otworzyłem.
Czemu otworzyłeś, Neuracht?
No mówię, dobra, na, póki on wisi i tak mamy
Ja pierdzielę.
Dobra, mam totem, ale nie błyszczy się.
zwolniejsze. Dobra, to dobra, tego to zostaw.
No ja mam, ja mam albo Noeda, albo drugi, tylko że tutaj jest ten.
No to zdejmuj.
Tylko że tutaj jest pułapka, więc on będzie widział, że ja to zniszczyłem. Może zdążę. Nie, idzie od razu do mnie.
E, dobra, idzie do Eybiego, zdejmij, zdejmijcie mnie.
Idzie od razu do mnie.
Ja idę zdjąć.
I zdejmijcie mnie, idzie do Eybiego.
O kurde, jeszcze bezpośrednio na niego wpadłem.
Idę, idę, idę.
E, jak coś w shopie jest, w shopie jest e, Noed.
Zdejmijcie mnie, bo idzie do Eybiego, szybko. Nie w szopie, tylko w tej.
Dobra.
Dobra, spadamy stąd szybko.
Ale, ale mówię, że... Kurna, totem jest w shopie.
Dobra, wiemy, że w szopie jest, to pójdziemy tam zaraz zdjąć.
Ale to jest albo... A to może być no, ruina dalej, to może być ruina.
Ja idę, ja idę do szopy.
Ale, mo, ale poszedł tam, więc jest też możliwość, że to nie jest ruina, tylko to jest ten.
No ale no po prostu pułapkę zniszczyłem, to wiedział, gdzie jest osoba.
Dobra, wylecz mnie. Gdzie jest w ogóle są wyjścia, bo ja nie wiem.
Idzie do was w ogóle.
E, po lewej naszej jest jedno. Nie wiem, gdzie jest drugie.
Idzie tu, dupa.
Idzie tutaj.
Leczysz się, Eybi?
Tak, recoveruje się. Na luzie. Zdążysz.
Zdejmuję to.
No.
No
Dobra,
No to była
fuck.
mamy to.
ruina. To była ruina.
Chodź, wylecz mnie, wylecz mnie, wylecz mnie. Ruina?
Ruina.
Mhm.
Ja pierdzielę. Recoveruj się. Które drzwi są, które są drzwi w ogóle otwarte?
Chodź. Te dalej od Eybiego.
Te po lewej.
O, idzie do mnie. E, nie idzie do bramy chyba, wiecie? No i hard masz przewalone. No, idzie po ciebie. Ja jestem na dytkę, a w sensie na dotknięcie.
Dobra. Ta druga brama nie jest otwarta? Nie jest otwarta. Hmm.
Dobra, lecę do ciebie.
Dobra, dawaj, dawaj.
Ja lecę do Eybiego już. Ty szukaj.
Aj, trafił mnie. Szukajcie, to będzie gdzieś po środku mapy w takim razie. Gdzieś po środku mapy, ja się recoveruję. Eee, gdzieś po środku mapy, ja pierwszy raz wiszę, więc chill.
Mhm.
Gdzieś po środku mapy będziecie mie-, w-, mie-, mieć ten. Albo po prawej stronie, tutaj na wprost ode mnie, co nie? Dobra, ja na chillu, ja sobie mogę powisieć, ale znajdźcie to.
Dobra, szukam właśnie, na polu szukam.
No szukam, szukam też.
Może gdzieś być przy kombajnie.
To jest zniszczony.
Schowane.
Eee...
O!
Co?
Masz?
Masz? Masz?
Nie, mam pana.
A.
A, chuj.
Kurde.
Ojej.
Zdejmiesz... Hmm. Majka trzeba, tego trzeba zdjąć.
To go
Ale on
Dobra, ja się
zdejmij,
wrócił.
podnoszę. On poszedł do Neurachta.
Mike, cover, ta, coveruj się.
Do mnie jest.
Na środku nie widzę w ogóle.
Ajajaj.
W
Dobra, podnosi mnie.
Po środku nie ma.
środku nie ma.
To zdejm... Kurwa! Ale beznadziejna sytuacja z tym.
No strasznie.
Dobra, tu nie ma generalnie.
Właśnie widzę. Dobra, idę po Majka. Mam Boroła.
To tam kuca daleko, nie wiem.
Ja tam jestem tu niedaleko.
Dobra, to dawaj, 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 biegnij do mnie.
I...
Teraz?
Idzie do mnie.
Jest, jest, jest! Przy kombajnie jest, przy kombajnie jest.
Dobra, no mówiłem, dobra, zdejmujcie.
Jednak.
No tylko, że on mnie dojedzie.
Przy łopacie kombajnu.
To tak jak mówiłem, tak jak mówiłem.
Dobra, to niszczy, niszczy, ja będę wisiał. Podnosi mnie. Dobra, to niszcz, niszcz, niszcz.
Niszcz. Dawaj.
A czemu nie niszczysz, Mike?
Bo potrzebowałem odbiec.
A jakbyś to, ale zdążyłbyś to zrobić teraz.
A gdzie jest ten...
Tu przy łopacie.
Przy haku?
Przy haku, tak.
No, tutaj niedaleko mnie. No, a jeszcze
No to
Kurde, pułapka.
pułapka.
koniec.
No, i się złapie.
No to koniec.
Dobra, ale przynajmniej nie będzie tej pułapki. A, będzie, on zostawi Majka, on będzie czekał.
Dobra, no.
Nie, zostawi go.
No, idzie po ciebie, Noirak.
Zostawił, zostawił, no.
Nie wiem, widzę.
Ja pierdzielę, czas się nam kończy.
Nie wiem, czy nie lepiej po prostu weź mnie, zdejmij i uciekamy. Nie ma co.
Ja się po próbuję podnieść, ale to...
A, nie wiem, czy zdążycie. A, otworzyłeś Noirak tą drugą bramę?
Nie.
Dobra, szybko. Bladii, gdzie ty idziesz?
Ja już spadam, bo czasu już nie ma.
Aha!
<laughs> No gdzie jak ty chciałeś?
Ach, ale przecież to byś mnie zdjął i byśmy poszli do tego drugiego, do tej drugiej
Nie. A, no ale myślałem, że
Czekaj,
bramy.
on przy tobie kampi, bo tak zrozumiałem.
niech mnie podniesie, niech mnie podniesie. Dobrze.
Ale ja myślałem, że...
Aha.
Chodź, spadamy, Noir.
Dawaj.
Nie, bo myślałem, bo myślałem, że ten, że on kampi na was, bo tak powiedziałeś, że on
Aha!
Ja
No przecież
kampi.
pierdzielę.
gonił Neurachta cały czas.
Nie gonił.
Ale to nikt nie powiedział mi, nie było info żadnego, że goni. Noirak nikt nie powiedział, że go goni. Ja byłem przekonany, że on kampi przy Eibim i przy Majku i już czas się kończył, więc trzeba spadać, to tak zrozumiałem.
Ja pierdzielę.
Noirak słowem nie powiedział, że goni go.
O.
Oj. Jak to? Mówiłem, leci za mną.
Nie słyszałem.
No mówił coś.
Nie, to chyba bez mikrofonu.
A to
No, chyba bez
Bez pusza
możliwe.
mikrofonu.
chyba.
No nie wiem, może nie mam pojęcia szczerze.
No to Majki jeszcze jedna, bo, roz, bo jest szesnasta pięćdziesiąt, piętnasta pięćdziesiąt dziewięć było, jak skończyliśmy mecz, no to jeszcze jedna musi być.
No, no czyli skończyło się jak zawsze.
No nie, nie no.
Jezu.
Bladii musi
Zawsze.
Czy, czy
zjeść.
Oj tam, oj tam.
ja w ogóle... Co